O tym, że Rosjanie nie czytają moich felietonów, wiemy na pewno, bo 20 chyba 7 czy 8 napisałem, że przegrali wojnę i są w sytuacji, w której za chwileczkę ktoś ich okrąży pod Irpiniem. Aktualnie można powiedzieć, że nie mamy już wojsk rosyjskich wokół Kijowa i nie jest to bynajmniej żadna zasługa polityczna. Rosjanie nie wycofują się dlatego, że chcą pokazać, że tak naprawdę osiągnęli jakieś cele i odpuszczają wreszcie Kijowowi. Nie osiągnęli żadnych celów. Żeby tego jeszcze było mało, mówią u siebie, we własnej propagandzie, że te cele osiągnęli, dzięki czemu mogą się wycofać, dzięki czemu mogą przenieść się już tylko do Donbasu, do Ługańska, zająć się południem Ukrainy i wciskać wszystkim kit, że tak naprawdę w tym, co robią, są zarąbiści i że całe ich działanie ma jakiś sens. Otóż nie ma. Nie ma, a wojska ukraińskie coraz lepiej dają sobie radę i coraz dokładniej odcinają tych gości, którzy tam jeszcze zostali. Oczywiście zaatakują od południa, oczywiście zaatakują od południowego wschodu, ale nie oszukujmy się. Tak jak oni przemieszczają tam swoje siły, tak samo wojska Ukrainy też przemieszczają tam swoje siły i są to otwarte tereny, są to łąki, więc straty po obydwu stronach będą naprawdę duże. Możemy im tam pomóc i możemy zrobić wszystko, co w naszej mocy, żeby ta wojna zakończyła się w Ukrainie, a nie w innych krajach. To od nas zależy, co wydarzy się dalej. A póki co róbmy, co do nas należy i starajmy się najlepiej, jak tylko możemy. Przepraszam, że nie piszę felietonu, ale ostatnio jakoś nie mam za dużo czasu i chyba wolę skorzystać z nagrania wideo. Trzymajcie się, cześć.